Witam wszystkich na otwarciu konferencji Cross-border 4.0. No jak to przystało na tego typu konferencję, wykład otwarcia musi być mocny, więc ja też przygotowałem mocną prezentację o eMAG-u, przynajmniej takie jest moje subiektywne odczucie i wydaje mi się, że jest to najbardziej merytoryczna prezentacja, jaką przynajmniej ja prowadziłem o eMAG-u, więc mam nadzieję, że tutaj po prostu dużo tych danych ciekawych po prostu znajdziecie. Taki jest przede wszystkim mój dzisiejszy cel. Tak jak powiedział Sebastian, ja zajmuję się kontami na eMAG-u jako specjalista. Mam kilku swoich partnerów, których prowadzę. No oprócz tego też w internecie znajdziecie mój kurs o eMAG-u, czy też wiele darmowych publikacji na YouTubie. Nie przedłużając, będę skupiał się na tym, jak skutecznie stosować opcje marketingowe na eMAG, aby zyskać kilkukrotnie wyższe przychody. No w zasadzie tak mogę zażartować, że można by było włączyć marketing i jak adsy i w zasadzie koniec wykładu. Natomiast oczywiście chciałbym to zrobić szerzej i pokazać Wam, jak to zrobić z głową i przede wszystkim z rentownością, na co wielu z Was, szczególnie tych, którzy liczycie i dużych przedsiębiorców, kładziecie duży nacisk, więc marketing, ale oczywiście z głową. No i przejdziemy sobie przez dane już od samego konta, od samej trafności. Więc pierwsze pytanie, co wpływa na trafność na eMAG-u i to jest taki najbardziej istotny element, nad którym pewnie się zastanawiacie. Jeżeli chodzi o Allegro, polski rynek, no to już tutaj dużą wiedzę na ten temat posiadacie bardzo często, natomiast w przypadku rynku zagranicznego ona jeszcze się buduje, ta wiedza, więc pokażę Wam dzisiaj, co tu może po prostu wpływać. No i tutaj przychodzi z odpowiedzią nasz program, z którego pokażę Wam dwie kategorie, tak naprawdę przykładowe, bo wyciągałem to akurat sobie gdzieś tam do pracy i pokażę Wam dwie kategorie, skany tych kategorii. Pierwszą będą smartwatche, jest to ogólnie rzecz biorąc taka kategoria, która jest nasycona konkurencją, już Rumunia też ma smartwatche, więc to no, jest ogólnie trudna kategoria do wypozycjonowania się. No i zwróćcie tutaj uwagę, pierwsza sprawa, Genius, tak? Ja przepraszam, dzisiaj będę mówił tak bardziej dla osób zaawansowanych, więc często może się to po prostu wydać niejasne osobom zaczynającym. Wrócę do Geniusa jeszcze, to jest taki pakiet po prostu jak Allegro Smart czy Amazon Prime. Natomiast zwróćcie uwagę, jak mocny jest udział już w tej chwili tych ofert z Geniusem na pierwszych stronach, pierwszych pięciu stronach kategorii. Drugą istotną cechą w smartwatchach jest to, że mają zazwyczaj aukcje w rodzinie, czyli po prostu wielowariant. No i tutaj coś, na co rzadko w sumie zwracamy uwagę, ale dzisiaj Wam to chcę pokazać, że bardzo istotna jest opinia i ocena produktu na eMAG. Zwróćcie uwagę, że w smartwatchach po pierwsze mamy tutaj wysoką opinię 4,72, średnią ocenę produktu i potem ona spada, średnią ocenę firmy 4,67 i też raczej jest to tutaj trend spadkowy dla kolejnych kategorii, ale ważnym jest elementem to, że średnia ilość ocen produktu w ogóle to 221, więc jest to bardzo duży udział opinii, tak? A jednocześnie zwracam uwagę, że eMAG jest takim portalem, na którym trudno mieć opinię, więc nie tak jak na Allegro, że gdzieś tam 10% kupujących nam tą opinię wystawi. Do konta tak, natomiast do produktu tutaj jest troszeczkę trudniej, z odpowiedzią mogą przyjść na przykład ulotki, czy też jakieś skromne gratisiki do zamówień, ale też dobry proces logistyczny i przede wszystkim dobry produkt. Posiadanie instrukcji w ogóle w produkcie, na co po rumuńsku, czy w najgorszym wypadku po angielsku, ale żeby ona była, to też będzie miało wpływ na Wasze opinie. Procent aukcji z 30-dniowym zwrotem na eMAGu 14 dni to jest minimum, natomiast zobaczcie, jak dużo tutaj mamy tego zwrotu na pierwszych stronach powyżej 30 dni, więc to jest dodatkowy benefit. I to, co mi się wydaje takie najbardziej istotne z perspektywy trafności, z perspektywy tutaj w ogóle no, tej kategorii, to zdjęcia w opisie i opis powyżej 500 słów. Zobaczcie, jak to jest tutaj istotne w tej kategorii, a tutaj opis długi raczej tutaj dla większości sprzedawców, a potem już jest go znacznie mniej. Tytuł sam w sobie może w smartwatchach wizualnie faktycznie te tytuły są raczej długie, natomiast tutaj analiza tego nie pokazuje. No i to, co jest bardzo istotne z perspektywy marketingu, to to, że mamy tutaj jedno lub dwa oznaczenia. My czasami to z tego korzystamy, ale dwa oznaczenia tutaj nie były stosowane. Możliwe, że też nie było akurat w momencie skanowania kategorii tutaj po prostu kampanii. Zobaczmy kategorię trymery. Tak jak mówię, to jest losowy przykład, ale też trymery, mocna kategoria, dużo Geniusa, zobaczcie, 100% na pierwszej stronie jest Geniusa i to, co się tutaj znowu rzuca w oczy, to też wysoka ocena produktu, duża ilość opinii w samym produkcie, procent aukcji z gwarancją, z 30-dniowym zwrotem, w ogóle uzupełnienie tej gwarancji, to jest bardzo istotna sprawa, no i zdjęcia w opisie. Zobaczcie tutaj największy udział. I kategorię trymerów odróżnia też to, że zwróćcie proszę uwagę na średnią długość nazwy produktu. Na Allegro tam mamy 75 znaków, na eMAGu 255, ale też w konkretnym szyku nie może się na przykład powielać fraza, mamy frazę na początku, markę, brand, potem cecha, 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 rozmiar, kolor. No i tutaj zobaczcie, że 139 średnio tytuł posiada znaków, natomiast potem ewidentnie spada, więc też ten poziom 100 znaków powinien być takim miejscem, w którym po prostu no, nie krótsze tytuły mamy niż te 100 znaków, a często więcej niż 120, 130. No i wnioski z tego płyną takie, że w trafności produktu liczy się wiele elementów, ale warto zadbać przede wszystkim o udział w Geniusie, posiadanie ocen w produktach, czyli właśnie zadbanie o dobry proces logistyczny i dobry produkt, ocena konta i produktu powyżej 4,5. Tutaj będę o tym jeszcze mówił, ale bardzo duży wpływ ma proces logistyczny tutaj do tego tematu. Wysokie nasycenie parametrami, kupujący inaczej trochę kupuje niż w Polsce, bowiem wchodzi na stronę kategorii i tam mocniej filtruje, bardziej patrzy na parametry produktów, więc to ma bardzo duży wpływ. Rodziny produktowe, minimum 30-dniowy zwrot, bogaty opis powyżej 500 słów, to koniecznie i zdjęcia w opisie. Tu jeszcze o tym dzisiaj nie mówiłem, ale weźcie pod uwagę fakt, że na eMAG spotkacie taką sytuację, że bardzo często importowane są oferty przez feed produktowy, prawda? Czyli plikiem przekazywane do działu Translate Department w eMAG-u i wchodzą w ten sposób oferty. No i pojawia się taki problem, że bardzo często są to oferty o znacznie niższej jakości. Często opis jest naprawdę w tym feedzie słaby, niepogrupowany w żaden szyk, no bardzo, bardzo taki mizerny, że tak powiem, i często nie posiada zdjęć w opisie. Więc tutaj dla Was, którzy jesteście już sprzedawcami, sprzedawcami często na eMAG-u, tak się domyślam, część z Was na pewno jest, no pojawia się taka pierwsza furtka z dzisiejszego wykładu, że tak naprawdę stosując to, co już macie w swojej bazie, czy w sklepach internetowych, czy na Allegro, co jest w zasadzie u nas standardem w Polsce, to implementując to do rynku rumuńskiego od razu jesteście po prostu lepsi niż większość kategorii. Natomiast w momencie, kiedy już walczymy o te największe udziały, bycie liderem kategorii, czy drugie miejsce w kategorii, no to faktycznie to nie wystarczy, będzie trzeba użyć jakichś tam znacznie lepszych technik, ale dla sprzedawców, którzy dopiero dołączają do rynku, myślę, że to jest kluczowe. Udział w kampaniach produktowych, na tym też się dzisiaj skupimy. Kampanie produktowe dają mega boost do rozkręcania ofert i gwarancje. W tym wypadku najlepiej, żeby to była dłuższa niż 12 miesięcy, ale bardzo często się zdarza podczas audytów tak, że tych gwarancji w ogóle nie macie jako sprzedawcy, mówię ogólnie w grupie uzupełnionych, więc też zadbajcie o to, żeby po prostu gwarancja była. No i tutaj z taką odpowiedzią przychodzi nam zakładka jakość zawartości, w którą znajdziecie w mojej ofercie jakość zawartości. Ona jest tak naprawdę opóźniona w swojej aktualizacji i no taka, no przede wszystkim główna jej wada to to, że jest opóźniona i dane liczbowe, które tu spotkacie, to też nie wierzcie w to. Niemniej jednak eMAG jako jeden z nielicznych marketplace'ów dokładnie pokazuje nam, czego on tak naprawdę od nas chce kontentowo. On pokazuje nam tutaj, że Istotny jest film, opis bogaty, jest istotne oczywiście zdjęcie w opisie, przynajmniej 5 zdjęć w produkcie, to się liczy do trafności 5, potem już nie. Charakterystyki opcjonalne, rekomendowane, tutaj rekomendowane to koniecznie sobie pouzupełniajcie, opcjonalne też dodatkowo warto uzupełnić. No i to są elementy, które wpłyną na Wasz content całościowo, więc ta zakładka jakość zawartości Wam tutaj bardzo mocno pomoże w trafności, ale zwracam uwagę podczas dzisiejszego wykładu na to, że samą organiką bardzo ciężko jest zbudować rentowną, fajną, dużą sprzedaż, bowiem po prostu content organiczny długo się buduje, oferty wpadają gdzieś tam w otchłań tych kolejnych stron i jeżeli nie będziemy ich boostować kampaniami czy adsami, to jest duże prawdopodobieństwo, że one będą bardzo, bardzo długo się tam trzymały. I miałem takie konta, próbowałem w ten sposób organicznie też, jak partner miał takie oczekiwania, tak działać, no skutek był znacznie wolniejszy niż po prostu z marketingiem. No i tutaj wracamy do pakietu Genius, który przede wszystkim, tak jak znacie z Allegro, no już dzisiaj, jeszcze rok temu ten Genius to był taki, że nie był tak, nie mówiło się o nim tak głośno, że on jest obligatoryjny. W tej chwili no to jest tak, jakbyście mieli sprzedawać bez smarta na Allegro, także jest generalnie obligatoryjny wręcz. I zobaczcie dane z eMAG. Mamy go już w ogóle w Węgrzech i w Bułgarii, też sieć EasyBox i też ten pakiet Genius. Zobaczcie, tutaj mamy od eMAGa, jak zwiększa się konwersja w skali rynku, więc to też jest boost na mniejsze rynki, ale i na Rumunii bardzo mocny wzrost. I ja też przeskanowałem Wam dwa prowadzone przez siebie konta. Dane jakoś z tego miesiąca odpowiedzą nam na kilka istotnych rzeczy. Są to raczej większe produkty, tutaj elektronika raczej też większa, więc średnia wartość koszyka 187 RON. Zobaczcie procent zamówień pobraniowych. Akurat w przypadku Rumunii no nie jest to jakiś tam duży udział, Bułgaria, Węgry będą miały bardzo duży udział pobrań. Procent aukcji z Geniusem, w ogóle zamówień z Geniusem. Zobaczcie, 53, tutaj 38, wielobranżówka z mniejszym koszykiem, ale zwracam uwagę na to, że czasami, kiedy produkty są małe, to nawet pod 70% spokojnie tych procent zamówień z Geniusem. Przy okazji rzućcie okiem na zwroty i nieodebrane. Zobaczcie, bardzo dużo się w internecie pisze o zwrotach i nieodebranych, natomiast to, jeżeli jest proces zrobiony poprawnie, logistyczny, to nie jest to jakiś tam duży straszak dla tego rynku, więc spokojnie da się to ogarnąć. Jeżeli będziecie chcieli więcej wiedzy na temat zwrotów nieodebranych, no to ewentualnie polecamy konsultacje z nami. Procent zamówień jednosztukowych, i to koniecznie chciałbym Wam pokazać, prawie 90%, a tutaj ponad 90%, więc tak naprawdę mamy dużo zamówień z Geniusem i dużo zamówień jednosztukowych. Taka jest specyfika eMAGa, zaraz jeszcze pokażę, jak możemy tutaj z tym próbować walczyć.
Wcześniej jednak miniaturki 2.0. Wydaje mi się, że to jest game changer teraz, zaraz. Jeżeli jesteście już na eMAGu, weszliście wcześniej niż pół roku temu, no to wiecie, że eMAG wymagał jednego ujęcia zdjęć packshotowego, jedno ujęcie, wszystko co było, co mu się nie podobało, to po prostu odrzucał. Natomiast w tej chwili eMAG jest bardziej przyjazny dla miniaturek i wydaje mi się, że to jest duży krok w skali zmiany portalu wizualnie, więc warto wykorzystać to teraz i na tym screenie widzicie miniaturki, które ja gdzieś tam testowałem i pomysły na tego typu zastosowania, które przychodzą. Oczywiście pierwszy lupka, gdzie jest powiększony w tym wypadku ten drucik, jego kolor. Drugi to dwa ujęcia i tutaj mogę Wam powiedzieć, że w sezonie ten drewniany pociąg no, bardzo zmienił się w strukturze sprzedaży, bowiem przez cały rok słabo się generalnie sprzedawał. Po zmianie tej miniaturki w pociągach były tak naprawdę gdzieś tam od trzeciego miejsca, trzecie, czwarte miejsce w bestsellerach sprzedaży w sezonie zabawkowym, więc bardzo duża zmiana tak naprawdę zrobiona przez miniaturkę. Tutaj ciekawy pomysł, który w tej chwili testuję, mianowicie infografiki po angielsku i tu też zobaczcie, że jest czarne tło, więc nie mam jeszcze danych, jak tutaj to wpływa, czy fajnie, czy nie fajnie, natomiast wyróżnia się oczywiście na listingu mocno, no i weszło, więc miniaturki, szczególnie w elektronice, warto sobie potestować. I Home and Deco, wydaje się, że w tej chwili must have, no to będzie oczywiście lifestyle. Wydaje się, że jeżeli jest na przykład tutaj dywan czy wycieraczka byłaby obok w kategorii na listingu, no to jakby nie patrzeć, wyglądałoby to po prostu blado przy tej miniaturce, która jest w systemie lifestyle. Chyba skończyłem mówić o kontencie organicznym, natomiast chciałbym Wam pokazać dwa typy w zasadzie marketingu, jaki macie do stosowania. Są to kampanie discount i voucher. Pierwsze kampanie, jakie możecie zastosować, są to kampanie, w jednym i drugim przypadku musimy obniżyć cenę, tak? Natomiast w przypadku discount jest to cena z 30 dni i musimy obniżyć, liczy się cena z 30 dni, musimy obniżyć o minimum 5% cenę, natomiast voucherowo nie liczy się cena z 30 dni i minimalna zniżka wtedy jest większa, czyli 10%. I teraz słuchajcie, bardzo ważny element do kampanii to jest generalnie taki, żeby je stosować. Stosować na eMAGu i to koniecznie. Nasi partnerzy często stosują nawet po 20 per rynek w trade planie kampanii, więc warto to robić, jeżeli chcecie być mocnymi sprzedawcami. Oczywiście polecam tak jak Crazy Days, tutaj zdecydowanie Black Friday w tamtym roku był mocarny po prostu na eMAGu.
Deal of Day to może niekoniecznie, Home Deals, bardzo dobra kampania voucherowa, Electro Weekend, Genius Deals, to są bardzo mocne kampanie voucherowo. Jeżeli będziecie je stosować, to na pewno to wpłynie na trafność. Z perspektywy kampanii wygląda to na listingu tak, że mamy po prostu dodatkowe oznaczenie, tam na początku prezentacji o tym mówiłem. Tu jeszcze super cenę do tego produktu, obniżkę, a kampania voucherowa to po prostu taki kodzik rabatowy lub też informacja tutaj, że z Geniusem będzie minus 10%. Zalecałbym minimum dwie kampanie w ciągu miesiąca, ale tak jak mówię, najlepsi dają non-stop, więc bardzo ma to duży, duży wpływ. Lepiej przyjmijcie ilość ofert, które możecie i rozdysponujcie na kampanię na przykład, niż wrzucić do jednej kampanii i mieć tylko w jednej. eMAG bardzo patrzy na udział. Dane od eMAGa, zobaczcie, Flash Deals, kampania voucherowa, mamy PPV, czyli liczbę odsłon, wartość zamówień OV i ilość sprzedanych sztuk. I zobaczcie, praktycznie w każdej kategorii bardzo mocno działa to na liczbę odsłon i wartość sprzedaży. Co więcej, hiperistotne jest to, że możemy w ten sposób rozkręcać produkty cold i super cold, czyli mamy tutaj trafność na eMAGu, produkt każdy ma taki performance produktu, no i one wchodzą na eMAG jako super cold i tam się rozkręcają lub też nie rozkręcają się, jeżeli o nie nie dbamy. Natomiast zobaczcie, jeżeli bierzemy udział w kampaniach, no to już mamy szansę na bardzo duży przyrost sprzedaży w kampanii. Tutaj macie nazwy tych kampanii, natomiast tutaj są dane od eMAGa, na jaki przyrost możemy liczyć. Więc super hot niekoniecznie, też tu mniejsze zniżki to są produkty, które zazwyczaj i tak, i tak się sprzedają jako bestsellery, natomiast rozkręcanie produktów super cold i cold poprzez stosowanie ich w voucherach i kampaniach discountowych zdecydowanie tutaj wpływa pozytywnie. Mówiłem o tym, że mamy jednopozycyjne zamówienia i tutaj odpowiedzią na to będzie przede wszystkim tworzenie zestawów, potestowanie tego, jak te zestawy funkcjonują. Dwa najbardziej popularne no to jest produkt A razy dwie sztuki w lepszej cenie, minimum o 5% niższej, lub też produkt A plus produkt B w lepszej cenie. I to jest moim zdaniem konieczne do potestowania, szczególnie jeżeli macie mniejsze produkty. Te najtańsze produkty możliwe, że one w ogóle wymagają wykluczenia często z oferty, bowiem no, zamówienia jednopozycyjne tutaj się nie sprawdzą. Natomiast porobienie zestawów, sprawdzenie może w waszej kategorii akurat to dać efekt. Case studies do kampanii więcej znajdziecie na naszym blogu. Jest artykuł, gdzie mamy te wszystkie, to akurat jest jeden przykład z case studies. I zobaczcie, mieliśmy tutaj jednego partnera, który nie brał wcześniej tam udziału w kampanii, miał 44 zamówienia średnio od 1 do 7 kwietnia, potem wziął udział w Genius Deals i to mu wygenerowało 56 zamówień, z czego 14 było z kampanii. Następnie wziął udział w w Revolutia Pretulior i to dało mu aż 55 zamówień, w tym 40 z kampanii, była to dominująca większość. I ta kampania też potwierdzała, że te produkty Cold czy Super Cold, one zdecydowanie lepiej się rozkręcają, one tutaj dominowały w tej strukturze sprzedaży, więc kampanię polecam od samego początku, adsy może już poczekajcie, jak trochę już zbudujecie ten content organiczny, ale kampanię stosujmy od samego początku, bowiem jeżeli zaczynacie i jest to konto z Polski, nie z FBE, no to wówczas jest po prostu mniejszy udział sprzedaży co któryś tam dzień, a jak zaczniecie stosować kampanię, to zobaczycie, że te słupki będą Wam się mocno zagęszczać, ilość zamówień zacznie po prostu wzrastać. No a jednocześnie nie mamy tutaj dodatkowej prowizji za sprzedaż, tylko musimy obniżyć cenę, więc też gdzieś warto przenieść przynajmniej część kosztu na klienta i próbować z marketingiem. Ads dzisiaj poruszymy tak troszeczkę też jak kampanię hasłową z uwagi na czas tej prezentacji, który już notabene tutaj doganiam. Mamy automatyczne, zwróćcie uwagę, że możemy tutaj zastosować kampanie automatyczne na eMAGu, co bym polecał szczególnie na samym początku jako opcję na start, gdzie nie chcemy ręcznie ustawiać wszystkiego, ale potem zdecydowanie manualne z pełną kontrolą dadzą nam zdecydowanie lepsze efekty. Zaraz pokażę w case studies. Słowa kluczowe, czyli możemy tutaj właśnie ustawić słowa kluczowe, czy też kategorie do tego, gdzie nasze oferty będą, do których ofert przede wszystkim, ale też do których słów kluczowych, czy do kategorii chcemy się reklamować. I tutaj generalnie zalecam stosowanie kampanii manualnych. Jeżeli nie macie na to czasu, to oczywiście możecie skorzystać z agencji, bo są takie pakiety, natomiast manualne mają same tutaj <laughs> zalety, oprócz jednej wady, czyli wymagające są zaangażowania czasu i testów. Natomiast mamy precyzyjne targetowanie, zdecydowanie lepszą konwersję i niższy koszt na sprzedaż, czyli po prostu nawet jeżeli CPC jest większe, to ta sprzedaż wartościowo też jest większa, więc mniej tracimy na takie po prostu puste kliknięcia, które nie generują nam konwersji. No i tutaj, słuchajcie, jest taki przykład case studies, zobaczcie wprowadzenie kampanii manualnych, tutaj były kampanie automatyczne i żółty to jest CPC, natomiast czerwony to jest ilość zamówień. I zobaczcie, jak zmieniła się struktura w momencie, kiedy tutaj CPS wynosił 44% w październiku, na kampaniach automatycznych dochodzi do zmiany, kampanie są tworzone przez specjalistę w wersji manualnej, no i tutaj już notujemy od razu wzrost zamówień, one są cały czas, bo tutaj ktoś może powiedzieć, że to sezon był, ale tak naprawdę to jest niesezonowy wzrost w tym case studies i dalej utrzymywany jest tutaj wzrost dla tych kampanii, a już w listopadzie mieliśmy spadek CPC do 14.
Więc zdecydowanie polecam Wam testowanie kampanii manualnych. No i takie case studies przyniosłem dzisiaj całościowe, gdzie jeden z naszych partnerów tutaj zaczął, wcześniej pracował, sprzedawał sam na eMAG-u, no i w październiku postanowił dołączyć się do grona naszych partnerów i rozpocząć sprzedaż z nami. Natomiast pierwszym oczywiście elementem było zaudytowanie tego konta i w październiku taki audyt został przeprowadzony. Znaleźliśmy dużo elementów, ale takich kilka naprawdę, naprawdę strategicznych. Ogólnie konto miało, tak jak mówiłem na samym początku, stosunkowo słabą opinię, ale zmiana logistyki, tutaj skrócenie handling time przede wszystkim, które wynosiło tam gdzieś 3-4 dla kupującego, ono spowodowało wzrost opinii na 4,5 i 5,0. Jeżeli chodzi o ten case, przepraszam, to generalnie ta opinia była słabsza, potem mocno, mocno wzrosła na skutek właśnie zmniejszenia handling time i pokazywania klientowi dobrej logistyki. W tej chwili nawet pod 5.0 często tam dochodzimy na koncie. Wprowadziliśmy kampanię z lekkim opóźnieniem już tutaj w listopadzie, kiedy trochę te konto, że tak powiem kolokwialnie, ogarnęliśmy. Mieliśmy tutaj CPS do 15% realizować. Realizujemy na poziomie do 9,94, natomiast nawet 7% tego CPS było często realizowane. No i tutaj dużą robotą dzięki automatyzacji, temu to się stało w tak szybkim czasie, bo tutaj automatyzacja nam mocno pomogła, ale uzupełniliśmy zdjęcia w opisie z opisami, opisy ze zdjęciami dla ponad 1000 produktów per rynek, bo na każdym rynku ten partner sprzedaje ponad 1000 i dalej pracujemy nad tymi opisami, bo one były tutaj po prostu bardzo kluczowe dla tego kontentu. W tej chwili sukcesywnie wydłużamy tytuły, dodajemy parametry rodziny produktowe, czyli to są już takie zadania po prostu dalsze. Uzupełniamy pokrycie ofertą i to, co bym chciał Wam powiedzieć, to to, że ten partner na początku nie miał kampanii, podnieśliśmy mu ceny, więc ta sprzedaż nie spadła tutaj posezonowo, widzicie, to jest w ogóle z dzisiaj screen i sprzedaż nie spadła, mimo tego, że podnieśliśmy ceny o 5%, znaczy spadła, ale posezonowo tak, jak po sezonie jest super, partner podniósł cenę o 5%, a widzimy szansę jeszcze wzrostów. No i kochani, wyrobiłem się w 25 minut, to był chyba mój maks na prezentację. Jeszcze pewnie jakieś Q&A, jeżeli ktoś by miał pytania. Ja ze swojej strony dziękuję Wam za uwagę przez te 25 minut mojej prezentacji i mam dla Was super bonus, bowiem jeżeli Napiszecie do mnie na maila i wykonacie jedną drobny element, czyli wystawicie w Google opinię dla Olimp Marketplace, czyli dwa w sumie drobne czynniki, napiszecie do mnie na maila, to dostaniecie za darmo w przedsprzedaży e-book o kontencie z najnowszymi trikami, właśnie takimi poszerzonymi jak właśnie tytuły, czy opisy ze zdjęciem już nawet w tej bardziej profesjonalnej formie, czy właśnie miniaturki 2.0, może jeszcze inne ciekawe pomysły na wielowariant i tak dalej. To wszystko w tym e-booku, ja go składam w tej chwili, także jak coś, to piszcie mailem, no i ja zapraszam Was do Q&A.
Czyli wizualizacja produktu może sprawdzić się lepiej niż gołe zdjęcie produktu?
Wizualizacja produktu, czy może sprawdzić się lepiej niż wyświetlenie, jeszcze raz, czego?
Niż gołe zdjęcie produktu.
Niż gołe zdjęcie. Zdecydowanie tak, tylko też trzeba zwrócić uwagę na to, to pokazywałem w miniaturkach 2.0, zwrócić uwagę na to, czy eMAG to przepuści, no nie, no bo nie wszystko będzie chciał przepuścić i domyślam się, że po pierwsze zależy trochę od osoby, która będzie to przepuszczała, a po drugie zależy od tego, czy importujecie to po prostu ręcznie, czy na przykład przez API, bo ja to importowałem przez API, tak, zmieniałem, więc generalnie rzecz biorąc, no tutaj trzeba by było potestować, co wejdzie, ale takie kreacje, gdzie może nie takie jak na Allegro, czasami już teraz testujecie tam na przykład 3 ujęcia, czy coś takiego, czy jakieś dodatkowe tła, to nie wiadomo, czy to wejdzie, czasem tak, ale dwa ujęcia, układ taki bardziej prezentacyjny w formie kwadratu, zdecydowanie tak. Teraz od razu też Wam powiem, że może być zwierzak w kategorii na przykład zoologicznych, czy coś, bardzo, bardzo zwierzątka można, albo też dzieci. To w kategoriach jest dużo sprzedawców dla zabawek, więc dzieci już też można dodać te jako modeli.
Czy produkty Super Cold i Cold lepiej działają na kampaniach voucherowych czy discountowych? Jest jakaś zależność?
Zdecydowanie według eMAGa na kampaniach tutaj widzimy układ, jeszcze raz wyświetlę ten slajd. W przypadku Cold i Super Cold lepiej się sprawdzają kampanie voucherowe. Natomiast kampanie discountowe, one też są bardzo mocne, to ja bym porównał właśnie Crazy Days do Allegro Days. Jest to mocna kampania w mediach społecznościowych, w telewizji reklamowana, więc to jest naprawdę mocarna kampania i na przykład ja raczej od tej kampanii Crazy Days buduję cały trade plan tego, co w kampaniach discount będzie się działo. Natomiast kampanie voucherowe, no to tutaj bym po prostu leciał, co się da, ale zwracam uwagę też, że to fajnie wygląda, ale druga sprawa, druga strona medalu jest taka, jaką my damy zniżkę. No i tutaj od razu mogę odpowiedzieć na takie pytanie, sam sobie je zadam w tym wypadku, a będziecie chcieli wiedzieć, że z naszej perspektywy najlepiej jest dawać na te produkty Cold czy Super Cold zniżkę 10 lub 15%.
Natomiast super hot i hot to tutaj sobie zostawmy rentowność minus 5% albo w ogóle nie dawajmy na tych produktach, ale na te właśnie 10-15% no to śmiało.